Panie Mariuszu, rozmawialiśmy jeszcze o innej pana pasji, rozmnażanie klonów, judaszowców. Proszę nam coś więcej na ten temat powiedzieć.
To znaczy powiem tak, jeżeli chodzi o judaszowce, to jest to stosunkowo nowa moja, że tak powiem, historia. Dopiero wkuwam się w temat. Jest to roślina, która wymaga, że tak powiem, pewnej wiedzy i doświadczenia ogrodniczego, ale jest to roślina, którą jak się pozna, to się okazuje, że nie jest wcale tak trudna. Więc podjąłem taką próbę i naukę jakby mnożenia przez szczepienie i powolutku w tym kierunku idziemy. Na razie powiedzmy są to pierwsze początki, ale już z jakąś udatnością, jeżeli chodzi o szczepienie, więc myślę, że w przyszłości będzie można mówić tutaj o jakichś większych osiągnięciach, jeżeli chodzi o szczepione judaszowce, ale zaczyna się ich pojawiać coraz więcej na szkółce.
Coraz więcej na szkółce. A proszę coś powiedzieć o tych cudownych klonach, bo ma pan ich mnóstwo w różnych miejscach. Jak się zaczęła przygoda z klonami?
To znaczy klony mnie zafascynowały, jak byłem jeszcze w liceum i mieliśmy tam gdzieś z racji tego, że mam rodzinę w Stanach, to pojechałem i zobaczyłem tam, jakie potrafią mieć klony palmowe, w ogóle co to jest za roślina, jakie potrafią mieć możliwości i jak olbrzymie one tam też dorastają.
Dorastają.
I te jesienne kolory i cała w ogóle roślina i pokój no w pewnym sensie mnie zachwycił, więc starałem się gdzieś o nie Pytać, szukać i chyba pierwsze, które przyjechały chyba ze mną ze Stanów tak naprawdę, a później to już poszło jakoś trochę lawinowo, aczkolwiek ta lawina to nie była taka ekspresowa, bo 30 lat to nie jest ekspres.
Ale liczba odmian, które u Pana na szkółce możemy zobaczyć, no jednak jest bardzo, bardzo taka, powiedziałabym, satysfakcjonująca.
Tak, odmian mam dużo. Ja powiem szczerze, że nie mam takiego sztywnego spisu, bo co chwilę gdzieś ktoś coś jeszcze dochodzi, gdzieś coś jest zamówione, więc jeszcze gdzieś tam coś dojeżdża, ale na pewno jest około ponad pewnie 200 odmian tak naprawdę, z tym, że nie wszystkie są w ciągłym jakimś tam mnożeniu i w takim dostępie, ale staram się robić odmiany i kolekcjonerskie w mniejszych ilościach, i te, które się cieszą ze względu na pokrój i kolor większym powodzeniem osób, które nie są aż tak wtajemniczone, a chętnie by takiego klonika sobie posadziły, więc też taka pula roślin, nawet większa, jest dostępna u nas na szkółce.
Niesamowite. Czyli gdy ktoś przyjedzie z chęcią zakupienia klona, to u Pana te klony można kupić bez problemu.
Tak, one są cały czas dostępne. Te odmiany właśnie takie, które są u nas na naszych podkładkach, które są już można zahartowane, są bardziej do naszego klimatu dostosowane, lepiej sobie w zimie poradzą z zimowaniem, więc jest większa szansa na powodzenie uprawy klona palmowego w naszych warunkach i ogrodzie.
Ale tym, którzy się pasjonują zbieractwem, że tak powiem, klonów czy judaszowców, to są ludzie, którym nie przeszkadza zima, nie przeszkadzają warunki. Ci ludzie i tak je kupią, prawda?
Zgadza się. Tutaj zawsze jest ileś zapytań o te nowości, one się pojawiają, czasami ktoś sobie rezerwuje, więc zatrzymujemy taką roślinę dla danej osoby, więc to się po prostu...
Czyli możemy podać Pana telefon na naszej stronie, że można dzwonić i pytać.
Tak, można zadzwonić i pytać, a najlepiej tutaj przez Facebooka naszego tutaj na szkółce, tam zadać jakieś pytanie i jak w wolnej chwili zawsze odpowiemy i powiemy kiedy, co i jak, także jakieś informacje zawsze udzielimy.
Czyli proszę Państwa, pamiętajcie o tym, że jeżeli Was interesują klony palmowe, które są rzadkie, które trudno kupić, na pewno u Pana Mariusza większość z nich dostaniecie. To samo z judaszowcami, które również Pan Mariusz posiada w swojej ofercie, ale chcę jeszcze wrócić do innych roślin. Przecież ma Pan mnóstwo odmian, które no, widać nawet tutaj, w tym tunelu, w innych tunelach, na zewnątrz. Proszę mi powiedzieć, jakie rośliny Pan najlepiej lubi hodować i co by Pan polecał ludziom, którzy na przykład ci, co zaczynają swoją przygodę z ogrodem, jakie rośliny do ogrodu?
To znaczy tak, ci co zaczynają, to powinni się skupić na gatunkach łatwych, to znaczy pod względem, że tak powiem, siedliska jakie mają i żeby te rośliny powiedzmy bez większej trudności i kłopotu mogły przezimować i żeby się mogli cieszyć latami. Więc taki zestaw roślin.
A czy kilka takich odmian, gdyby Pan podał,
To znaczy powiem tak, to już te podstawowe różne odmiany typu jakieś, no różne odmiany berberysów, różne odmiany traw podstawowych ozdobnych, iglaków, chociaż jest masę teraz iglaków różnych szczepionych, w różnej formie, szczepionych na pniu, szczepionych nisko, które nie dają dużych przyrostów. Często te ogrody są mniejsze, więc ludzie szukają też mniejszych form, żeby przez lata się cieszyć taką rośliną. Więc warto powiedzmy wtedy zasięgnąć tylko jakiejś tutaj jeszcze dodatkowej informacji, jak duża jest ta roślina i jak duża rośnie, jeżeli tego nie wiemy na początku. Asortyment jest bardzo szeroki i obszerny. Staram się, żeby na punkcie sprzedaży detalicznej był on wyjątkowo bogaty, więc tutaj powiedzmy,
co ja mogę potwierdzić, robiąc zakupy u Pana Mariusza,
więc tutaj staram się, żeby na bieżąco te nawet różne nowości również były, które wcześniej staram się przetestować u siebie, polecając daną roślinę, żeby to nie było na tej zasadzie, że ona gdzieś przyjechała nie wiadomo skąd i ja nic na ten temat nie wiem i nie wiem, jakie jest zimowanie. Dla mnie ważne jest, żeby proponować rośliny klientom te, które u nas są już sprawdzone.
czy przeżyje zimę.
I często takim poligonem doświadczalnym jest moja szkółka. Jeżeli u mnie się one sprawdzą, to wtedy ja z czystym sumieniem mogę je polecać dalej. I to jest dla mnie takie dosyć ważne też.
Czyli proszę Państwa, bardzo istotna sprawa przy zakupach, zwracajcie uwagę na mrozoodporność. I drugą sprawą jest odporność na choroby. I też tutaj proszę powiedzieć, czego się wystrzegać przy zakupie roślin, na co zwracać uwagę, żeby kupić zdrową roślinę.
To znaczy musi być w miarę dobrze, ładnie rozbudowany system korzeniowy. Nie zawsze tutaj zaglądamy do doniczki. Czasami to widać ładnie po pokroju rośliny, czy po ewentualnie wyglądzie takim wizualnym. Na co zwracać uwagę? Generalnie większość tych szkółek, które oferują dobry materiał, czy tam, gdzie się produkuje, tam z reguły są osoby, które zwracają uwagę na zdrowotności i gdyby było coś nie tak, powiem tak ogólnie, z jakąś rośliną, one są wycofywane, one nie są dalej w sprzedaży. A bo nie ma czegoś takiego, że na każdej szkółce są wszystkie rośliny idealne. To po prostu się nie dzieje <laughs> jak w życiu. Ale z drugiej strony każdy szkółkarz stara się, by ten materiał był na tyle zdrowy i żeby klient był zadowolony po zakupie tego materiału i żeby wrócił.
I żeby wrócił.
Więc tutaj to jest obustronna zależność. Jak ktoś kupuje nie w markecie, a przyjeżdża na szkółkę, to już jest duży plus, bo przyjechał do producenta, a nie do handlarza. Jak przyjechał do producenta, no to temu zależy na tym, żeby po prostu dba, stara się dbać o rośliny, a po drugie, żeby te rośliny u kogoś rosły, bo dopiero wtedy jest gwarancja, że osoba będzie zadowolona i że po prostu wróci po raz kolejny.
I żeby wrócił po raz kolejny. Tak.
To jest takie koło, które się gdzieś tam zamyka. Jeżeli w obrębie tego działamy prawidłowo, to raczej nie mamy większych niespodzianek. Oczywiście zawsze można popełnić na którymś etapie jakiś błąd.
No i wtedy to się później różnie, powiedzmy, kończy, jeżeli chodzi o roślinę, ale nie należy się zrażać, tylko po prostu dalej próbować.
Czyli ogrodnictwo uczy nas cierpliwości. To jest chyba najważniejsza cecha, tak.
Cierpliwości i pokory. Tutaj nie możemy nic mieć na już i od razu.
I nie na pewno.
I nie na pewno, i nie na pewno.
<laughs> Tak.
Tutaj stoimy przy klonie Shina, który ma powiedzmy już ponad 20 lat.
I jaki niewielki, prawda?
Jaki jest niewielki, bo forma ta szczepiona na pniu skarla, wysokość szczepienia skarla tą roślinę i ona po prostu jest kompaktowa, piękne ma kolory wczesną wiosną, później latem, teraz jesienią będzie ognisto-czerwona, ale jest to cały czas kompaktowa odmiana, nadająca się na przykład do jakichś mniejszych ogrodów. I mówię tak, wracając do cierpliwości, naprawdę uzyskać taki, bo nieraz ktoś mówi, ile to kosztuje i on już to w tym momencie chce, ale nie pisze tu nigdzie, że on ma 20 albo ponad 20 lat i ile to pracy kosztowało, żeby on taki tutaj był, utrzymać ją w roślinie w jakiejś tam kondycji takiej zdrowotnej, w takim, że tak powiem, w takiej formie.
Ile pracy to kosztowało? Zdrowotnej też, prawda?
Więc czasami tutaj i nieraz się ktoś dziwi, skąd się biorą pewne drogie rośliny albo ceny. No właśnie stąd. No.
Że one są po prostu, mają po kilkanaście lat, tak.
30 lat. No właśnie.
A ja wiem, że pan ma jeszcze jedną pasję, która właściwie jak ja przyjechałam po raz pierwszy u pana, to były hosty. Ich wprawdzie teraz nie widać, bo one są już w takim okresie, że nie są zbyt atrakcyjne, ale też ma pan bardzo dużo gatunków, odmian, prawda?
Tak. Zgadza się. Tak, znaczy mam gatunków bardzo dużo. Kiedyś nim kolekcjonowałem dużo odmian. Teraz tego jest może troszeczkę, jeżeli chodzi o kolekcję, mniej. Zatrzymałem się w którymś momencie, co roku jednak i tak dociera do mnie zawsze tam powiedzmy trochę nowości hostowych.
Trochę nowości.
Jest ich sporo, są to bardzo dobre rośliny do cienistych miejsc. Mało odmian jest takich, które są tolerancyjne, jeżeli chodzi o pełne słońce. Większość odmian nadaje się do cienia i półcienia i można powiedzieć, że można stworzyć piękne zakątki w cienistych miejscach, wykorzystując tylko i wyłącznie jeden gatunek, czyli hostę. Jak się odpowiednio je zestawi, odmiany, to od wiosny do jesieni można mieć atrakcyjne miejsce
W ciemnym miejscu.
w cienistym miejscu, bez większego. I to są rośliny długowieczne, na jednym miejscu potrafią rosnąć po 20 i więcej lat. Wystarczy niewielkim kosztem, nakładem, że tak powiem, pracy uzyskać bardzo fajne efekty. Wystarczy tylko raz do roku je ponawozić. Na zimę sobie zamierają, świetnie zimują, na wiosnę już nam zaczynają zdobić. Także
No i są przysmakiem ślimaków, to musimy powiedzieć.
no są, ale muszę powiedzieć, że są odmiany, których ślimaki niechętnie po nie, że tak powiem, sięgają. Są to odmiany wszystkie W kolorach tych niebieskich. To są odmiany z grupy host Siebolda i te wszystkie pochodne od Siebolda. Pozostałe czasami trzeba chronić przed ślimakami. No są do tego typu już różnego rodzaju preparaty, no i chyba to jest jedyna w miarę skuteczna
Niestety chemia.
niestety chemia, która pozwala, żeby te hosty były w dobrej kondycji. Są lata, kiedy tych ślimaków jest mało albo prawie ich nie ma, wtedy one o wiele lepiej wyglądają. No czasami są ataki.
No tak jak w tym roku na przykład.
No, u mnie tak nie było, ale są miejsca, gdzie po prostu potrafią też troszkę dziurawić te liście i one wtedy już nie są tak atrakcyjne.
No ja miałam plagę.
Więc na to trzeba zwrócić uwagę.
No i trzeba powiedzieć, że to jest właściwie roślina bezobsługowa.
Bezobsługowa, tak.
Tak, czyli posadzi się raz i ma się kilkanaście lat, tak.
Dokładnie, to tak samo można połączyć, o tutaj właśnie miałem takie zapytanie z żurawkami, z brunerami, które powiedzmy też wyglądają podobnie jak hosta na wiosnę kwitnie, z bergeniami.
Z żurawkami, tak. Z bergeniami, tak.
To są rośliny, które powiedzmy w cienistych miejscach się świetnie sprawdzą i będą przez lata po prostu rosły i zdobiły.
Panie Mariuszu, my o szkółce byśmy i roślinach mogli rozmawiać godzinami, tak jak to nieraz czynimy, jak przyjeżdżam na zakupy.
Właśnie.
Bardzo panu dziękuję za dzisiejsze te informacje, które pan przekazał naszym telewidzom.
Ja również i zapraszam.
I do zobaczenia na wiosnę.
W takim razie do zobaczenia.
Do zobaczenia. Żegnamy Was, ogrodnicy doskonali i niedoskonali, i zapraszamy na kolejny odcinek.
Dziękuję i do zobaczenia.
Dziękuję.